Australia, najbardziej samotny kontynent na Ziemi, oddzielona od reszty świata ponad 50 milionów lat temu, rozwinęła własne królestwo życia. To tutaj, w odizolowanych, zmiennych i często ekstremalnych warunkach, powstały jedne z najbardziej niezwykłych form życia, jakie zna nauka. Od bezkresnych pustyń przez tropikalne lasy deszczowe, aż po podwodny świat Wielkiej Rafy Koralowej, Australia pokazuje, jak różnorodna może być natura, jeśli tylko dostanie czas i przestrzeń. Ponad 70% Australii to obszary półpustynne i pustynne, nazywane wspólnie outbackiem. To kraina surowa i potężna, gdzie człowiek jest jedynie gościem. W ciągu dnia temperatury potrafią przekroczyć 45 stopni Celsjusza, a ziemia, wypalona słońcem, pęka jak potłuczona ceramika. Jednak to, co z pozoru wydaje się martwą krainą, w rzeczywistości tętni życiem. Kangur rudy, największy z torbaczy, potrafi przeskoczyć nawet 9 metrów jednym skokiem. Oszczędza energię w ekstremalnych temperaturach. Emu, drugi co do wielkości ptak świata, przemierza outback w poszukiwaniu roślin i owadów, kierując się instynktem, który pozwala mu przetrwać nawet najgorszą suszę. Pod powierzchnią piasku kryje się świat gadów. Waran z Komodo ma indonezyjskich kuzynów, ale w Australii rządzi waran wielki, zwany gonaną. Obok niego legwany, jaszczurki, a także jedne z najbardziej jadowitych węży na świecie – tajpany i brązowe węże pustynne. W samym centrum kontynentu leży Uluru, góra, która nie jest górą. To monolit, jedna z największych pojedynczych brył skalnych na świecie. Dla rdzennych mieszkańców Australii, aborygenów, to miejsce ma znaczenie duchowe. Legenda mówi, że Uluru powstało z czynów istot pierwszego czasu, przodków, którzy według wierzeń ukształtowali świat. Gdy ruszymy na północ, krajobraz zmienia się gwałtownie. Z pustyń przechodzimy do mokrych, gęstych lasów deszczowych, które w porze monsunowej stają się jednymi z najbardziej zielonych miejsc na Ziemi. Tu deszcz nie jest przeszkodą, to sposób życia. To królestwo krokodyla różańcowego, największego gada na Ziemi. W ciągu dnia czai się w wodzie, udając kłodę drewna. Jedynie oczy zdradzają jego obecność. W korach drzew żyją setki gatunków ptaków: kakadu, kazury, lori, papugi tęczowe, kolorowe, głośne i niezwykle inteligentne. To jedne z najbardziej rozbudowanych ptasich społeczności na świecie.
U wybrzeży północno-wschodniej Australii rozciąga się jeden z najpiękniejszych i największych cudów natury – Wielka Rafa Koralowa. To największa żywa struktura na Ziemi, ciągnąca się przez ponad 2000 kilometrów. Jej budowniczymi są niewielkie istoty, polipy koralowe, które przez miliony lat stworzyły to miejsce pełne barw i życia. Rafa jest domem dla tysięcy gatunków, od malutkich koników morskich, przez żółwie, aż po majestatyczne rekiny wielorybie. Wszystkie te stworzenia tworzą skomplikowaną sieć zależności. Jednak ten podwodny raj jest zagrożony. Wzrost temperatury oceanów powoduje bielenie koralowców, proces, w którym tracą symboliczne glony i umierają. To jedno z największych wyzwań ekologicznych naszych czasów. W południowej części kontynentu klimat staje się łagodniejszy. Tu dominują lasy eukaliptusowe, jedyne w swoim rodzaju. Eukaliptusy dostosowały się do częstych pożarów. Ich nasiona otwierają się dopiero wtedy, gdy ogień spali stare warstwy roślinności. To tutaj żyją koale, symbole Australii. Większość życia spędzają na drzewach, jedząc liście, które dla większości zwierząt są trujące. Ale ich powolność to strategia przetrwania, a nie lenistwo. Australia znana jest z niezwykłych zwierząt, których nie ma nigdzie indziej. Wombat, torbacz o silnych łapach, potrafi kopać tunele długie na kilkadziesiąt metrów. Kolczatka zaś niczym żywa hybryda jeża i mrówkojada żywi się mrówkami i termitami. Australia to opowieść o przetrwaniu, adaptacji i niezwykłej różnorodności. To kontynent, który mimo surowości wciąż zachwyca pustynnym spokojem outbacku, zielenią północnych lasów, błękitem rafy i chłodem południowych wybrzeży. Miejsce, gdzie każdy gatunek musiał znaleźć własny sposób na życie.